Siema, siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Na początek standardowo to, co omawialiśmy w ostatnim odcinku i jakiego scenariusza się spodziewałem, a więc porozmawiamy sobie o tym. Spodziewałem się korekty do strefy, ze strefy wzrostu, więc zobaczmy, co się wydarzyło na wykresie. Mianowicie, zejdźmy sobie na inny time frame, na H1. Mieliśmy, wyłączę magnes, z miejsca korektę do wyznaczonej strefy. Z tego miejsca spodziewałem się większego ruchu, natomiast nie dostaliśmy tego ruchu, więc z tego miejsca pozycję zamknąłem w tym miejscu i całego ruchu spadkowego już nie rozegrałem. Więc zapraszam serdecznie do nowego odcinka, w którym opowiem, co będę rozgrywał w nadchodzących dniach. Dobra, wracamy, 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 więc puścimy sobie już wykres z wszystkim. Na początku chciałem też bardzo podziękować za wszystkie lajki, wszystkie komentarze pod filmem, bardzo mocno to wspiera algorytm, w sumie karmi algorytm i wspiera rozwój mojego kanału, więc za co serdecznie bardzo mocno dziękuję. Dobra, damy sobie może jeszcze czysty chart. I teraz zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. Słuchajcie, mieliśmy ruch wzrostowy, jeżeli sobie zobaczymy, to była taka strefa pośrednia do utrzymania z tego miejsca, czyli 90 570, to był trigger do wzrostów. Tutaj było zamknięcie, ruch do góry i zebranie liquidity z tego miejsca. I teraz tak, bardzo ważne to, co się wydarzyło, mianowicie w momencie, w którym my utraciliśmy tą strefę, którą tutaj miałem, to dla mnie weszliśmy z powrotem w trend spadkowy. Teraz do potwierdzenia trendu spadkowego i podejścia do mojego celu krótkoterminowego, czyli tutaj płynność z tej tygodniówki 83 800, a finalnie płynność z dołka, potrzebujemy złamania na H4, ale to już na tym wykresie głównym. Mianowicie tutaj H4, czyli strefa, którą ostatnio mieliśmy zebranie liquidity, następnie ruch, z którego poszliśmy bardzo, bardzo mocno, więc dla mnie kluczowe jest zamknięcie się trendowo poniżej 89 314. Więc dlaczego jestem w shorcie? Ano dlatego, że z mojego modelu wejścia pojawiła się świeca, która wybiła tutaj to liquidity, czyli tutaj mieliśmy kasę do zgarnięcia. Jest świeczka, która tam wybiła, następnie zamknięcie się pod nią, tutaj na 90 463, to jest wiadomo wykres Binance'owy, więc na różnych wykresach będą inne ceny. <clears throat> Natomiast jest już model do wejścia. I teraz tak, na ten moment więcej potwierdzeń mam na shorty, natomiast jeżeli my byśmy złamali się strukturalnie, to ja się też nie będę upierał, że rynek może tylko i wyłącznie spadać, po prostu teraz mam więcej potwierdzeń na shorty, więc gram to, na co mam więcej potwierdzeń, bo tak na dobrą sprawę to nieważne dla mnie w tym wypadku, jaka cena będzie Bitcoina. Jeżeli nie jestem na rynku spot, to czy Bitcoin będzie po 120 tysięcy, czy po 70 tysięcy, i tak będzie mi zależało na łapaniu ruchu, czy to w górę, czy to w dół, więc finalnie cena dla mnie jest na ten moment nieważna. Więc jeżeli chodzi o <laughs> materiał, jeżeli chodzi o strukturę, jeżeli złamiemy się na H4 91 370 i na interwale H1, bo tutaj pojawiła się strefa wolumenowa, to jest ta świeczka tutaj, pokażę na czystym czarcie, natomiast to jest ta sama świeca, łączyłem magnes.
Strefa wolumenowa i tutaj H4 na tym poziomie. Zaznaczymy sobie. Dobra. Czyli jeżeli strukturalnie zamkniemy się powyżej tego poziomu, a na interwale H1 zamkniemy się powyżej tego, to dla mnie jest miejsce na odwrócenie reversal i wtedy celem dla mnie znajduje się płynność, po którą chciałem, żeby cena poszła w pierwszym ruchu, natomiast tego nie mieliśmy, 97 553. Natomiast to, co fajne się utworzy, to jeżeli zwrócimy uwagę na wskaźniki, to prawdopodobnie, jeżeli się z tego miejsca teraz odwrócimy do góry, dostaniemy dywergencję, tak? Czyli tutaj momentum nam urośnie, natomiast prawdopodobnie nie przebije tych szczytów, czyli będziemy mieli na oscylatorze spadki, na cenie wzrosty. Wtedy będę szukał, tak czy inaczej będę szukał na 97 500, natomiast to będzie dodatkowe potwierdzenie w kierunku spadkowym. Tu jest 96 360, strefa do 98 300, czyli bardzo mocno pokrywałoby się z tym, co tutaj mam zaznaczone już wcześniej, jeżeli mielibyśmy tą dywergencję oczywiście, tak, czyli 92 do 90, przepraszam, nie 92, tylko 96 200 do poziomu 98 100. Więc reasumując, to powtórzę jeszcze raz to, co omawiałem przed chwilą. Jestem nastawiony na spadki, jestem z pozycją krótką, natomiast też mam tutaj model na odwrócenie, czyli można powiedzieć, że jeżeli ten short mi nie wypali, to też nie będę się upierał i znowu shortował z tego miejsca. Dlaczego? Dlatego, że to miejsce dla mnie nie jest miejscem kluczowym. Tutaj nic sensownego nie mam, to jest rozgrywanie korekty w trendzie, więc będę po prostu czekał tutaj na kolejne potwierdzenie do rozgrywania w kierunku spadkowym. Dobra, to by było chyba tyle. Jeżeli chodzi o kierunek wzrostowy, no to mnie interesuje dopiero zejście tutaj, czyli zebranie tego dołka z tego miejsca i utworzenie się czegoś wzrostowego będzie moim miejscem na podłączenie się w kierunku wzrostowym. I wtedy jest spora szansa, że zobaczymy okolice 98 tysięcy na Bitcoinie. Nie? Więc to jest tyle. Też warto zauważyć, zobaczcie na wykresie tygodniowym, sobie to pousuwam, miesięcznym, przepraszam, na wykresie miesięcznym otworzyliśmy się bez żadnego knota, ok? I cena już zdjęła tygodniówkę, przepraszam, zdjęła liquidity z poprzedniego miesiąca, czyli high poprzedniego miesiąca został zdjęty, natomiast bardzo mało świeczek jest, które otwierają się bez knota na dole, nie? Więc myślę, że ten knot zostanie utworzony właśnie tym ruchem moim, pod którego mam zapiętego shorta. Więc Bitcoin, myślę, omówiony. Lecimy z ETH. Rysunki fajnie jakby wróciły. Chyba że to te. Dobra. Jeżeli chodzi o Ethereum, podobna sytuacja. Ether wygląda dla mnie ciężej niż Bitcoin. Mianowicie z interwału OD1 mieliśmy strefę spadkową, dojście do drugiej strefy spadkowej. Tutaj mieliśmy utworzony order block, czyli bardzo mocną świecę podażową.
Więc po przebiciu strefy, którą tutaj mieliśmy, czyli to jest ta strefka, dla mnie jest informacja taka, że Bitcoin, przepraszam, Ethereum może mi cofnąć, dlatego ja jestem ustawiony tutaj na shorcie, natomiast drugą część pozycji mam ustawioną w tym order blocku z D1. Ta pozycja druga będzie dużo większa, więc średnia entry wyjdzie mi w okolicach 3150 ze stop lossem nad tym szczytem i targetuje się pod ten dołek, tak? Natomiast będę też brał po drodze, czyli po drodze w pierwszym miejscu, które widzę, to jest 2780, drugie 2716, trochę powyżej będę targetował moje take profity, jeżeli chodzi o tę pozycję, nie? Więc i Bitcoin, i Ethereum na ten moment mam w shortach. Dobra, teraz tak, Total 3. Total 3 na ten moment wybronił, więc Total 3 wygląda dużo lepiej niż Total 1, czyli cały market cap kryptowalut. Tak? Tutaj też mieliśmy tą strefkę wybronioną. Wyłączę tylko magnes. Więc tutaj kolejny raz, czyli poziom 301. Jeżeli my na 301 nadbijemy na interwale H4, to jest kolejne potwierdzenie do shortów, więc uważam, że ten ruch wtedy byłby ubieraniem ludzi bardzo mocno w longi i to byłby fake ruch, tak? I ruch właściwy dopiero następuje w tym miejscu. Natomiast, tak jak mówię, zawsze są triggery. Ja jestem traderem, nie spekulantem, więc teraz więcej triggerów i potwierdzeń mam w kierunku spadkowym, dlatego rozgrywam spadki. Jeżeli będę widział więcej potwierdzeń w kierunku wzrostowym, będę rozgrywał wzrosty. Myślę, że logiczne. Natomiast Total 3 na ten moment utrzymany. Doszliśmy do oporu na, zobaczcie, tutaj to rozgrywanie w tym wypadku bardzo mocno tygodniówka broni. No i ta tygodniówka, którą teraz mamy, zobaczcie, tutaj świeca doji, niezdecydowania, zebrała liquidity z wszystkiego, czyli alty pozbierały bardzo dużo liquidity i ona nie jest wzrostowo, to jest świeczka bearishowa. Więc jeżeli mielibyśmy w nadchodzącym tygodniu coś dobrego dostać, no to myślę, że ewentualnie powrót po 50% knota, tak? Czyli 50% knota wychodzi nam na poziom tutaj 906. I to warto sobie zaznaczyć, to jest miejsce, z którego można się pozycjonować na pozycje krótkie, więc ja rozgrywam shorciki, tak jak mówiłem, natomiast może być sytuacja, że alty jeszcze chwilę podrosną w momencie, w którym Bitcoin będzie stał i to jest dobre miejsce do pozycjonowania się do pozycji krótkich. Ja to na pewno będę chciał wykorzystać. Dobra, lecimy tak. USDT, tutaj jest sytuacja bardzo, bardzo fajna i bardzo klarowna. Mianowicie, wyłączę tylko nie wskaźniki, tylko rysunki. Zobaczcie, tutaj mamy świecę doji i mamy dalej pracę w inside barze, czyli ta świeczka, którą tutaj mamy, no, tak tego nie zrobię. To muszę wyrzucić, czyli ta świeczka, którą tutaj jest, to jest ten zakres.
Włączę tylko magnes. Góra i dół. Ok. Jest moim inside barem, czyli można powiedzieć, że takim strefą konsolidacji. Teraz co ta tygodniówka kolejna nam mówi? Mieliśmy wyjście spoza strefy, dojście do wsparcia i korpus świecy prawdopodobnie, bo jeszcze zostało dzisiaj i jutrzejszy dzień, zamknie nam się dalej w tej świecy. Więc dla mnie targetem teraz jest ten szczyt tutaj, 64.30. Więc z dużego TF-u widzę, że jest szansa na to, że pójdziemy po tą płynność do góry. Natomiast jak zejdę sobie na mały TF, to wyłączę time frame, czyli na przykład na interwał 4-godzinowy, to tutaj dzieje się ciekawa rzecz. Mianowicie, mieliśmy ostatnie miejsce, w którym ostatnio shorty zostały uwięzione, tak? Czyli mieliśmy, dlaczego shorty? Dlatego, że jeżeli ten wykres spada, to rynek rośnie. Ok? To jest odwrotna korelacja, tak? Natomiast jeżeli ten rynek USDT rośnie, to cały rynek nam spada. Więc tutaj było ostatnie miejsce, w którym zostały uwięzione pozycje krótkie, tak? Czyli mieliśmy podbicie, czyli mieliśmy małą korektę, następny ruch w dół. I teraz tak, z tego miejsca dostaliśmy reakcję. Mianowicie zobaczcie, zebranie liquidity, pójście w dół, wszystko fajnie. Natomiast strefa, którą mamy zaznaczoną z H4, ona na ten moment wybroniła zlecenia. I co jest bardzo, bardzo fajnego w tym wszystkim, to to, że mieliśmy zebranie liquidity, czyli zobaczcie, zejście poniżej strefy na całym rynku, zebranie liquidity i ta strefa, w tym wypadku tutaj, H4, zamknęła nam się wzrostowo. Więc mieliśmy w tym wypadku liquidity grab z potwierdzoną strukturą, więc ta strefa daje mi mniejsze potwierdzenia na spadki, a uważam, że ta strefa prawdopodobnie, bo nie ma nic pewnego, natomiast ja pozycjonuję na to kładę pieniądze, została wybroniona, więc dla mnie celem będzie tygodniówka. Zaznaczę sobie tą płynność, bo nie zaznaczyłem. Aktualnie cel pośredni dla mnie to jest 6432. To jest cel na najbliższy ruch. To mogę sobie wyrzucić, to już jest niepotrzebne, ta strefa zostaje, a finalny cel, który mam, to jest ten dołek z października, z listopada. Tak, dołek z listopada, myślę, że prędzej czy później zostanie zdjęty. I czy coś jeszcze było do omówienia? Chyba wszystko. Z ciekawych w ogóle pozycji wygląda Solana. Jeżeli by się przybiła, to zobaczcie na wykresie, to było chyba dniowym wykresie. Tak, na wykresie dniowym. Tutaj jest imbalans z dniówki niewypełniony. Nie całkiem wypełniony. A, to już go dotknęliśmy wcześniej, więc nie będę go brał pod uwagę. Myślałem, że nie został dotknięty. Natomiast mamy tutaj, można powiedzieć, że cena cały czas walczy z oporem, natomiast w momencie, w którym przeflipujemy opór, jest spora szansa na większe wzrosty. Nie? Tutaj do tygodniówki na 163. No i myślę, że byłaby to jedna z niewielu pozycji, którą bym na spocie złapał, około 15% ruchu. Natomiast odbiliśmy się od oporu, a ja uważam, że w momencie, w którym mamy złamanie na tygodniówce, no to jesteśmy, można powiedzieć, w kryptowalutowej bessie, w rynku niedźwiedzia, to myślę, że będziemy jechali do spodu, czyli to jest nasz po prostu range do rozgrywania rynku. I co? Myślę, że to tyle. Wszystko, co chciałem, omówiłem. Tak, więc dzięki za dzisiaj i do usłyszenia we wtorek. Pozdro!